Cześć, tu Oliwia, witam Was w trzecim, czyli ostatnim prezentowniku w tym roku. Myślę, że ten odcinek przyda się w szczególności tym, którzy zostawili sobie kupowanie prezentów na ostatnią chwilę. Specjalnie dla Was przygotowałam 10 pomysłów na uniwersalny prezent zarówno dla niej, jak i dla niego. Gwarantuję Wam, że ogarniecie ten temat bez wysiłku, w mgnieniu oka i często nawet bez wychodzenia z domu. Zapraszam Was do oglądania. Subskrypcja jakiegoś konkretnego produktu bądź usługi. Uważam, że jest to rewelacyjny pomysł na prezent, ponieważ nie musicie wychodzić z domu, tylko klikacie w Waszym laptopie, pakujecie informacje o subskrypcji do koperty czy kartki i wręczacie komuś w ramach prezentu. Ja akurat jestem wierną subskrybentką, fanką pudełeczka BeGlossy. Ono występuje w wersji zarówno dla niej, jak i dla niego i w środku zawsze znajduje się minimum 5 miniaturek produktów. Dodatkowo można wykupić subskrypcję na 1 miesiąc, 3, 6 lub 12. Co więcej, to pudełko co miesiąc zostaje dostarczane pod drzwi bez jakiegokolwiek wychodzenia z domu. Otrzymujemy kosmetyki dobrane przez ekspertów do przetestowania. Są to zupełnie odmienne produkty, więc rewelacyjna sprawa, nie tylko dla fanów pielęgnacji i makijażu. Gdy jest się subskrybentem 6 miesięcy lub więcej, na przykład 12, wówczas 2 razy w roku otrzymuje się jeden dodatkowy, pełnowymiarowy produkt. Jak widzicie, te pudełeczka są przepięknie zapakowane i pokażę Wam taką przykładową wersję, akurat grudniową tego pudełeczka, którą otrzymałam ostatnio. Znajduje się tutaj dokładnie, słuchajcie, 6 produktów. Między innymi mamy pomadkę od Maybelline, jest to ta pomadka z serii Superstay, ja akurat uwielbiam pomadki z tej serii i jest to taki bardzo dzienny różowy odcień. Dalej mamy taki olejek pod prysznic marki Nivea. Mamy też, słuchajcie, coś do pielęgnacji, do oczyszczania twarzy, wersja peelingu z brzoskwinką i już, słuchajcie, też namierzyłam produkt, który akurat miałam okazję testować. Mogę Wam potwierdzić, że jest rewelacyjny. Jest to, słuchajcie, spray termoochronny marki Tresemme z tej serii keratynowej. Dopatrzyłam się także takiej <laughs> maseczki czaderskiej z emoji marki Selfie Project. One w ogóle same w sobie są super pomysłem na prezent. I słuchajcie, ostatnia rzecz to naprawczy krem do rąk marki Marion. Jeśli zdecydujecie się na zakup pudełeczka BeGlossy, na jego subskrypcję, to z moim kodem zniżkowym otrzymacie zniżkę w postaci 10 zł. Co do w ogóle samych subskrypcji, słuchajcie, rewelacyjna będzie subskrypcja jakiegoś magazynu, na przykład modowego, Vogue w wersji dla niej, dla niego, gazeta Elle, Men's bądź Women's Health, bądź coś z dekoracji wnętrz, na przykład Elle Decor.
Dodatkowo ja osobiście najbardziej ucieszyłabym się z takiego abonamentu na Netflixa, Spotify'a i HBO Go, a jeśli Wy, słuchajcie, chcecie sprawić mi niezapomniany i cudowny prezent gwiazdkowy, to kliknijcie na dole przycisk subskrybuj, skoro już jesteśmy w temacie subskrypcji i słuchajcie, ten prezent jest za friko. Voucher na jakąś fajną usługę, w ogóle rewelacyjne znajdziecie na Grouponie, przykładowo na masaż, na jakiś wypad do spa, w ogóle zabiegi medycyny estetycznej, nie wiem, na wybielanie zębów, czy na wyjście do kina, voucher na wyjście do knajpy, jakieś bilety lotnicze, jest to w ogóle super sprawa. Dodatkowo karty podarunkowe do sklepów. Ja uwielbiam TK Maxa. Osoba, która otrzymuje kartę do takiego sklepu, może sobie wybrać co tylko zechce, ponieważ tam jest tak bardzo szeroki asortyment. Karty podarunkowe do sklepów wnętrzarskich, na przykład do Homli, dodatkowo też do sieciówek. Dla miłośników graczy można kupić karty Google Play, które są dostępne na przykład przy kasach w supermarketach, bądź karty na Steama. Możecie w ogóle kupić jakąś konkretną grę na Steamie, ale na przykład też karty na Allegro. Sprawdzony pomysł na prezent, zwłaszcza gdy nie czujecie się, wiecie, jakoś super w tym temacie, to gotowe zestawy kosmetyków i tu mam dla Was super lifehack. Słuchajcie, w momencie, gdy pójdziecie w Wigilię, to te zestawy często otrzymacie dużo, dużo taniej i nie musicie główkować, co do siebie pasuje, które kosmetyki się używa, po jakich. Naprawdę bomba. Dodatkowo możecie postawić na perfumy, które zawsze są super pomysłem na prezent, dostępne stacjonarnie, bądź wybrać jeden kosmetyk, który w ogóle wygląda bardzo biżuteryjnie, spektakularnie i luksusowo. Ja akurat mogę Wam polecić krem, który uwielbia moja mama. Jest to krem ujędrniająco, liftingujący, nawilżający, odmładzający marki Christian Laurent i spójrzcie tylko, jak pięknie się prezentuje moje ulubione połączenie, czyli złoto z czernią. W ogóle wystarczy go obwiązać zwykłym celofanem bądź wstążką i już wygląda rewelacyjnie. Myślę, że super sprawdzi się dla Waszych mam czy babci. Dodatkowo będzie pięknie wyglądał na toaletce. Jest dostępny stacjonarnie, dostaniecie go w drogeriach Rossmann. On akurat jest z diamentowej serii Edition Deluxe. W skład tej serii wchodzi m.in. też serum. W ogóle te produkty do pielęgnacji twarzy bazują na takich bogatych składnikach, właściwościach. Mamy tutaj w składzie m.in. 24-karatowe złoto oraz przede wszystkim ten diamentowy pył. Można stosować go zarówno rano, jak i wieczorem. Podzielę się z Wami też bardzo fajnym patentem w kontekście wyboru kosmetyków dla innych osób, bo tak jak na sobie jesteśmy w stanie testować różne produkty, tak na przykład dla mojej mamy ciężko jest mi po prostu cokolwiek wybrać i wówczas kieruję się po prostu opiniami z internetu. Przykładowo ten krem na wizażu ma opinię dosłownie 5.0, więc mam pewność, że na pewno się sprawdzi.
Feeling free.
Jeśli szukacie prezentu na ostatnią chwilę, ale zależy Wam na maksa, żeby był on taki, wiecie, wyjątkowy, od serca, spersonalizowany, myślę, że super opcją jest wydrukowanie, wywołanie zdjęć. Możecie to zrobić w ogóle bezpośrednio z Waszego telefonu, nawet w dzień Wigilii związać następnie te zdjęcia sznureczkiem, podpisać, dać jakąś fajną sentencję, bądź, nie wiem, napisać, opisać jakieś fajne wspomnienie związane z daną chwilą, włożyć te zdjęcia w ramkę, czy kupić, wiecie, jakąś taką kratkę z Ikei, fajnie poprzyczepiać klamerkami i przepiękny, spersonalizowany prezent gotowy. Empik to prawdziwa skarbnica prezentów, także tych na ostatnią chwilę. Ja akurat mam takie 4 na maksa sprawdzone kategorie, gdy po prostu nie mam zielonego pojęcia, co komu kupić, wchodzę, szukam albo książki, płyty lub filmu, jakiejś czadowej gry planszowej. Na przykład jak się wybieracie do kogoś, chcecie kupić prezent parze, może być to, nie wiem, gra małżeńska bądź coś takiego, w co będą mogli zagrać razem. Dodatkowo super sprawdzi się także planer. Nie jestem w stanie zliczyć, ile razy dosłownie smędziłam Dawidowi, że tu zapiszę się na jakiś kurs, tu gdzieś tam pójdę i zawsze jest to odwlekane w czasie, może ze względu na brak czasu, może też na to, że mi się niekiedy nie chce i myślę, że wykupienie takiego kursu, czy to językowego, gotowania, off-road, czy karnetu na siłkę, czy kursu, nie wiem, robienia sushi, czegoś, o czymś ktoś marzył od długiego czasu, ale wiecie, potrzebował jakiegoś takiego pchnięcia w tą stronę, no to będziecie w stanie sprezentować coś takiego wyjątkowego, a jeszcze lepiej, gdy wykupicie taki kurs dla dwojga, gwarantuję Wam, że to będzie super motywująca sprawa. Nie mogłabym w tym odcinku nie wspomnieć o biżuterii, która zawsze jest mega sprawdzonym pomysłem na prezent. Wystarczy, że pójdziecie do takiego salonu stacjonarnego. Nie dość, że będziecie w stanie w mgnieniu oka znaleźć coś nawet takiego, wiecie, spersonalizowanego, biżuterię z przesłaniem, to dodatkowo osoby pracujące w tym salonie Wam ten produkt, tą biżuterię w przepiękny sposób zapakują, więc powiem tak, macie ten temat po prostu z głowy, wystarczy jedno wyjście i tyle. I ja mogę Wam polecić w ogóle tegoroczną kolekcję biżuterii marki Yes, o której zresztą Wam mówiłam w jednym z ostatnich odcinków. No mają przepiękne modele, różne kolekcje. Mi w szczególności przypadła do gustu kolekcja Spell i dodatkowo chcę Wam przypomnieć o zniżce w postaci 20% w momencie, gdy kupicie dwa produkty, to na ten drugi produkt macie właśnie zniżkę. Zresztą wszystkie te obniżki, informacje dotyczące świątecznej promocji zamieszczę Wam w opisie pod filmem. W ogóle niektóre modele z biżuterii marki Yes są przecenione nawet o 50%, także myślę, że warto z tego skorzystać. Dodatkowo Zegarek jest także świetną opcją na prezent. Akurat ja z mojej strony mogę Wam polecić takie klasyczne zegarki marki Daniel Wellington, które stacjonarnie możecie dorwać w butikach Swiss. Nie wiem, czy o tym słyszeliście, ale dokładnie tak jest. I na te zegarki, generalnie produkty marki Daniel Wellington jest także promocja. Otrzymujecie 20% przy zakupie minimum dwóch. Jeśli macie w tym roku ograniczony budżet na prezenty, bądź z tym budżetem popłynęliście, wypadło Wam coś, nie wiem, nieoczekiwanego, zawsze możecie bliskim sprezentować taki voucher na określone czynności, przykładowo mycie samochodu, sprzątanie mieszkania, opiekę nad dzieckiem. Te czynności wykonujecie sami, poświęcacie na to swój czas, a myślę, że osoby z rodziny bądź znajomi będą po prostu zachwyceni, że ich gdzieś tam odciążycie. Szeroko pojęte gadżety to zawsze sprawdzony pomysł na prezent, nie tylko dla gadżeciarzy. Ja mogę Wam podać kilka takich fajnych pozycji, między innymi słuchawki, etui na telefon, tablet bądź torba na laptopa, neon do pokoju, statyw na telefon, lampa do selfie, Instax, koniecznie z wkładami. Wśród naszych bliskich na 100% są smakosze kawy, herbaty, kakao i super pomysłem będzie czajnik, kawiarka, zestaw filiżanek, zestaw herbat bądź jakichś fajnych kaw. Do tego może być coś słodkiego. Już na sam koniec ja też mam dla Was super prezent last minute, a jest nim rozdanie na moim Instagramie do zgarnięcia gigantyczna paka kosmetyków. Wpadajcie na Insta, tam poznacie szczegóły. No i czekam na Wasze komentarze pod tym filmem. Koniecznie dajcie mi znać, jakie prezenty Wy w tym roku dajecie Waszym bliskim. Jestem bardzo ciekawa, być może skorzystaliście z jakichś pomysłów, które zawarłam w poprzednich prezentownikach. Jeśli tak, to będzie mi niezmiernie miło. Ja się, słuchajcie, z Wami żegnam, życzę Wam wesołych świąt. Myślę, że jeszcze przed Wigilią się zobaczymy tutaj na kanale, także koniecznie subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami. Zostawiajcie łapki w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, buziaki, pa pa!
It's the time of the year when something's in store for us. 'Cause we're falling in love. That's right.